Na sportowe emocje przy programie zaprasza jego sponsor Orlen.
Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Dawid Kubacki po raz pierwszy tej zimy w czołowej dziesiątce, lepiej późno niż wcale.
Lepiej późno niż wcale. No tak, myślę, że to był, to był fajny dzień na skoczni. W sumie wszystkie, wszystkie skoki bardzo przyzwoite. Próbny może troszeczkę tam delikatne zastrzeżenia do niego można mieć, a, ale te konkursowe naprawdę, naprawdę solidne i to, to cieszy.
Miejsce wypracowane czy szczęśliwe dzisiaj, bo konkurs był to szalony, ale od początku pobytu w Sapporo powtarzasz i my to widzimy, że to są porządne skoki.
To były porządne skoki. Szczęścia no może jakoś wiele w tych skokach nie było, jeżeli chodzi o, o warunki, ale też, ale też nie były aż takie, aż takie złe, żeby gdzieś tam mnie, mnie wycięło, no to, to, to na pewno. Ale no było, były to może ciężkie warunki, ale, ale rzeczywiście tak, tak jak wspominałeś, te skoki naprawdę, ja też czułem po nich, że to było dobrze popchane do progu i, i mimo tego, że tam ten wiaterek z tyłu był, to, to zabierałem się razem z nartami i to chciało lecieć, więc to jest, to jest z mojego punktu widzenia na, najbardziej istotne, że raz, że ta powtarzalność tych skoków jest, jest coraz większa, bo mieliśmy tutaj wolny trening, później dzień z kwalifikacjami, serią próbną, dzisiaj trzy skoki, więc to jest, to jest to, co mnie cieszy, że rzeczywiście ta powtarzalność jest coraz większa.
Czołowa dziesiątka to jest niczym kolejny poziom odblokowany w grze, czy to jest tylko statystyka?
Myślę, że można to przyjąć trochę jako taki kolejny poziom, jak to, jak to nazwałeś, ale też potwierdzenie tego, że to, co, to, co robię, no przynosi efekty, mimo tego, że no nie miałem jakiegoś wybitnego, to nie, nie, nie jest tak, że akurat mi powiało i, i, i udało się do tej dziesiątki wskoczyć, tylko, tylko to było potwierdzone tymi, tymi skokami, więc, więc to, to jest dla mnie taki dobry znak, że, że, że tą robotę robię dobrze.
Dawid, czy ciebie szokuje obecność polskich kibiców tak licznej grupy nawet tutaj w kraju kwitnącej wiśni?
Aż tak licznej mnie troszkę szokuje, bo rzadko się tutaj zdarzało, żeby ta, żeby polscy kibice rzeczywiście tutaj, tutaj byli, bo, bo japońscy kibice z polskimi flagami to jak najbardziej się zdarzało.
Raz pamiętam, chyba fanklub Kamila Stocha wysłał tutaj ekspedycję na, na zawody. No dzisiaj też mieliśmy tych, tych kibiców troszkę, troszkę więcej, więc to, to miłe, że, że chcą, chcą tutaj być i, i nas wspierać w tym, co robimy.
A od tych lokalnych kibiców dostałeś prezent. Podziel się, co było w tej siateczce.
Ojej, no to dostałem prezentów już nawet, nawet kilka. W jednym nawet było piwo, <laughs> ale z, generalnie większość, przeważnie jakieś, jakieś drobne słodycze, takie drobne upominki, a tutaj Japonia ma też swój, swój, swój styl pod tym względem i, i czasami to na, nas może trochę szokować. Dzisiaj na przykład dostałem kawę, taką instant, <laughs> taką jedną torebeczkę na jeden, na jeden kubek. Też, też, też miłe, no. Jakby mnie, jakby mnie jutro trzymało rano, bo jest wcześniej konkurs, to sobie tą kawę mogę zrobić.
Na wszystko z tej siateczki przyjdzie czas, także smacznego na zaś.
Dzięki.